Dzień dobry bardzo. Muszę teraz opowiedzieć historyjkę mojej klientki, która przed chwilą wysiadła i opowiedziała mi o tym, jak sobie poradziła z taksówkarzem, nie taksówkarzem, z kompletnym naciągaczem, dla jasności, bardzo, bardzo naciągaczem. Ona mi opowiada, że tam w Warszawie wsiadała do jednej taksówki i zapytała, ile tam jest na lotnisko do Modlina. No to taksówkarz jej powiedział tam 150 zł, pi razy oko, ale że miał kurs, to jej nie zabrał niestety, bo no, musiał jechać. Czasami są takie zlecenia, że rzeczywiście trzeba. Dlatego ona poszła do taksówki i za nią następna była taksówka. No, wsiadła do tej taksówki i tak siedzi, siedzi i sobie myśli, tam taksówkarz ją zagaduje i tak dalej, a czy dziecko latało i takie tam inne rzeczy. I okazuje się, że patrzy na licznik, mówi najpierw 13, potem chwilę później patrzy na licznik 113 i wiedziała, że miała zapłacić tam mniej więcej 150, powiedzmy, różnie na różnych taksówkach to może się różnić, może był kompletnie najtańszy, no to powiedzmy te 250, tak jak mi mówiła, no to było dla niej jeszcze powiedzmy logiczne. A tutaj wychodzi, przyjeżdża na miejsce i jest ponad 500. I co teraz? Jakie to jest prawidłowe zachowanie w takiej sytuacji? Moi drodzy, prawidłowe zachowanie w takiej sytuacji to jest powiedzieć, proszę po pierwsze o rachunek, po drugie wzywam policję. Tak. I nie płacimy w ogóle. Wzywamy policję i czekamy na policję. Jeżeli nie mamy pewności, jeżeli to nie była z jakiejś korporacji albo coś takiego i czujemy się bardzo potężnie oszukani, to zawsze mamy prawo wezwać policję i potem wejść na drogę sądową i nie musimy w tym momencie płacić. Co ja nie mówię. Co innego się, nie wiem, umówić z kierowcą i tak dalej. Generalnie płaćcie, ale jeżeli jest aż takie coś, no to jest logiczne. Ja się spotkałem ostatnio, nie wiem, z 2 tygodnie temu, jak klientka mi opowiadała, że jej kuzynka została tak naciągnięta za 6 kilometrów jakiś tam oszust z kogutem taksi, ze wszystkim, ale to tak nie ukrywajmy, to można wszędzie sobie zamówić i sobie w internecie kupić, czy nawet taksometr sobie zamontować i coś tam sobie ten. To jeżeli to nie jest zafiskalizowane, to tak na dobrą sprawę nie ma dowodów. No i tam opowiadała mi, że jej kuzynka, ta inna klientka, nie? Opowiadała mi, że jej kuzynka zapłaciła jakieś tam 400 za tam 6 czy 300 za 6 kilometrów, no horrendalna stawka, no masakra. Nie? W każdym razie to nie są, to jest naciągactwo, to jest kompletny spryt i liczenie na to, że się złapie takiego tam jakiegoś klienta. A mnie wkurza, że obrywa się taksówkarzom. Ja nie wiem, my też święci to nie jesteśmy, no nie o to chodzi. Natomiast wkurza mnie, że potem ci ludzie kojarzą wiecie, no skojarzą oszusta z taksówkarzami i sobie tak myślą o taksówkarzach, to jest trochę nie fair. Na pewno korporacje, to jest to korporacje z reguły nie oszukują, chociaż nie mogę mówić za wszystkich, ale powiedzmy tam, jeżeli to będzie, no to będzie, nie wiem, w porywach do, nie wiem, 5-10%, gdyby się zdarzyło jakiś ktoś nieuczciwy, no bo wiadomo, ale generalnie raczej to się nie dzieje, nie powinno się dziać, a zawsze to można gdzieś tam sprawdzić na korporacji i zawsze to skontrolować. W tym momencie taki kierowca jest gdzieś tam zawieszony, a też Wam zalecam, żeby sprawdzać cennik, który zawsze musi być i on zawsze musi być adekwatny, nie? Czyli sobie sprawdzacie, jak już wsiądziecie, to zawsze możecie sobie spojrzeć i ten cennik musi być w widocznym miejscu. To tyle na razie takiej pomocy. Powiedz, czy Ci się podobało, czy może nie podobało, czy masz jakieś pytania w związku z takimi sprawami. To zawsze chętnie pomogę, jak będę mógł i coś tam podpowiem, jakieś pytania i tak dalej. I koniecznie zostaw łapkę, bo warto. Ja będę tak więcej się tutaj bawił.